Marian Kruczek. Przedmiotów życie po życiu.
Sztuka XX wieku burzyła istniejący porządek. W samym jej środku zjawia się Marian Kruczek, artysta wizjoner, który z rzeczy pożyczonych potrafił stworzyć swoistego rodzaju piękno. Dla niego złomowisko było miejscem, gdzie powstawał nowy, fantastyczny świat.
Marian Kruczek urodził się w 1927 roku. Studiował na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, gdzie jego nauczycielami byli znani artyści, jak Czesław Rzepiński i Wojciech Weiss. Dyplom uzyskał w pracowni Tadeusza Łakowskiego. Po ukończeniu studiów związał się z uczelnią, najpierw jako asystent, a potem profesor, prowadząc pracownię rysunku na Wydziale Grafiki. Był autorem przeszło 50 wystaw indywidualnych i wielu zbiorowych w Polsce, Belgii, Francji, Niemczech, Szwajcarii i Stanach Zjednoczonych. Jego prace znajdują się w wielu kolekcjach prywatnych, w muzeach i galeriach w kraju i za granicą. Jego twórczość była niezwykle różnorodna i obejmowała malarstwo, grafikę, rzeźbę oraz relief. Najbardziej oryginalne prace powstawały jednak w tak zwanych technikach własnych, łączących metal, drewno, kamień, szkło, ceramikę, tkaninę i wiele innych materiałów.
Kontakty Mariana Kruczka z Zieloną Górą miały miejsce po raz pierwszy w roku 1963, kiedy artysta wziął udział w pierwszej wystawie plastyki Złotego Grona. Zaprezentował pracę zatytułowaną Wąsowa, która charakteryzowała się taką typową poetyką dla jego sztuki. Mianowicie była to kompozycja zbudowana z różnego rodzaju przedmiotów gotowych. Była tam podkowa, łyżka, łańcuchy, a więc typowy asamblaż, który właściwie realizował Kruczek do końca swojego życia.
Bezpośrednio już kontakty artysty z muzeum zacieśniły się w roku 1977, kiedy dyrektorem był już dr Jan Muszyński, historyk sztuki, który realizował ideę galerii autorskich. Idea ta polegała na zapraszaniu do Zielonej Góry artystów reprezentujących różne środowiska artystyczne, różne dyscypliny plastyczne, a więc byli tutaj malarze, tacy jak na przykład Józef Burlewicz z Zielonej Góry, czy Kajetan Sosnowski z Warszawy, czy wszechstronny artysta jak profesor Jan Berdyszak z Poznania. No i był Kruczek, który prezentował właśnie taką baśniową sztukę, która bardzo przypadła do gustu Janowi Muszyńskiemu.
Marian Kruczek w tymże roku, 1977, stworzył swoją pierwszą realizację dedykowaną Muzeum Ziemi Lubuskiej, mianowicie kompozycję rzeźbiarską Majestat. I praca ta demonstruje metodę twórczą Mariana Kruczka. Tworzył tak zwane ready-mades, głęboko zakorzeniony w historii sztuki, co najmniej od Picassa, gatunek polegający na kompilowaniu przedmiotów gotowych. W tym wypadku była to autentyczna, zabytkowa prasa winiarska. Fantastyczna kompozycja wyobrażająca mitologicznego Minotaura, a być może postać królewską pełną tytułowego majestatu, monumentalności.
Warto tutaj powiedzieć o źródłach inspiracji Mariana Kruczka, bo myślę, że był to artysta w pełni świadomy. On wiedział, co z przedmiotami gotowymi robił Marcel Duchamp, namaszczając na przykład pisuar do rangi dzieła sztuki. Wiedział, co robił z przedmiotami Pablo Picasso, który bazując na siodełku od roweru i kierownicy stworzył głowę byka. I to był trop właśnie, którym Kruczek poszedł, rozwijając go na dziesiątki, dziesiątki obiektów. Myślę, że tutaj takim istotnym źródłem inspiracji były jego korzenie. On pochodził ze wsi, spod Sanoka, urodził się w Płowcach, w chłopskiej rodzinie. I to były, myślę, warto powiedzieć trochę o tych Płowcach, bo to była miejscowość leżąca na styku dwóch kultur, wschodu i zachodu, a więc dwa światy, z jednej strony cerkiew, z drugiej strony kościół. A więc on miał możliwość przyglądania się obu tym obrzędowościom i myślę, że to dostrzegamy również w jego pracach, czy w układzie galerii, który przypomina nam kościół, czy też cerkiew.
Kolejne przyjazdy Mariana Kruczka do Zielonej Góry pod koniec lat 70. XX wieku Znaczyły kolejne etapy pracy nad ekspozycją, która objęła niewielką salę na pierwszym piętrze, później powiększoną tą ekspozycję około lat 1980-82 o część boczną pomieszczenia dawnego sanitariatu. Artysta z chęcią przyjął propozycję zlokalizowania ekspozycji na terenie dawnej toalety, co było jego nieco sarkastycznym stosunkiem do szarej rzeczywistości Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. W rezultacie powstało swego rodzaju sanktuarium artysty, można powiedzieć z nawą główną, gdzie znalazły się duże, wielkoformatowe reliefy, instalacje rzeźbiarskie oraz częścią ołtarzową, swego rodzaju prezbiterium, gdzie znalazło miejsce dzieło zatytułowane Trzymaj się Kaśka Dyszla, swego rodzaju hołd Mariana Kruczka jego chłopskiemu pochodzeniu.
Kruczek nie lubił, jak porównywano go do Władysława Hasiora. I tu go zupełnie rozumiem, ponieważ obu łączyła wspólna materia. Pewne przedmioty znajdziemy zarówno w obiektach Hasiora, jak i w przedmiotach Kruczka, ale przesłanie ich sztuki było zupełnie różne. Hasior, mówiąc kolokwialnie, walił widza w łeb. Jego przesłanie jest często bardzo dramatyczne. Natomiast sztuka Mariana Kruczka jest spokojna, wytonowana, jubilerska, biżuteryjna, kojarząca się z Galicją, w której się urodził, bo rzeczywiście był tym człowiekiem związanym z bohemą Krakowa przez wiele, wiele lat. Nawet jego wygląd mówił o tym już, że jest artystą. Był takim kolorowym ptakiem, nosił lniane koszule, tweedowe marynarki, bryczesy, skórzane buty do kolan i kapelusz, a więc wyróżniał się swoim wyglądem. Zresztą w Zielonej Górze również, przybywając tutaj wiele dni, zazwyczaj w towarzystwie coraz to nowej partnerki, naprawdę zwracał na siebie uwagę.
Marian Kruczek dokonywał recyklingu artystycznego. Jak już powiedziałem przy okazji rzeźby Majestat, korzystał z przedmiotów gotowych. Często wyprawiał się na złomowiska, również na złomowisko pod Zieloną Górą i ze znalezionych, pozyskanych przedmiotów, zużytych, banalnych przedmiotów składał zupełnie nowe obiekty, dzieła sztuki, nadawał im nowy sens.
Myślę, że ta świadomość ekologiczna Mariana Kruczka również wzięła się z tytułu jego pochodzenia. On był chłopem i właściwie wszystko to, co wymagało pracy, co wiązało się z etosem pracy, trzeba było szanować i oszczędzać. Nie tylko jedzenie, ale również narzędzia. One nie mogły być wyrzucane, one mogły służyć jeszcze kolejnym pokoleniom.
Dzieła Mariana Kruczka, mimo że stworzone z odpadów, mają w sobie niezwykłą moc. Są pełne życia. Artysta stworzył je ze złomu, z przedmiotów znalezionych na złomie. Nadał im nowe życie. Niestety Marian Kruczek nie doczekał końca realizacji swojej galerii w Muzeum w Zielonej Górze. Zmarł 12 grudnia 1983 roku.